Dzisiaj gramy z Dominikiem w Specter 2, czyli taką darmową fazmofobię w Robloxie, ale dla biednych.
Zaczynamy. No to termometr.
Bez latarki, nie?
No, to jest luxury homo. Latarkę bierz.
Oczywiście gramy pierwszy raz. Znaczy Dominik grał raz i on troszkę ogarnia.
Żeby zobaczyć, co to jest. Bierz krucyfiks.
Dobra.
No i biorę spirit box. Idziemy.
Gogle i Biblię.
No jak widzisz jakieś białe kulki, to mów. Ghost orbs.
Okej.
Zaczynamy. 9 stopni. Za mną.
Nie ma kulek.
No to dobra. Tu jest minus 5 stopni.
Minus 5?
No.
Idę po inne rzeczy.
Rzucaj.
Idę po inne rzeczy.
A tu gadam z duchem.
Masz tu krucyfiks w razie W.
Mhm. Gadam. Gdzie jesteś? Ile masz lat? I czy jesteś tutaj? Jesteś przyjazny. Nic nie odpowiedział.
Musimy palców szukać.
Idziemy palców, no. Odciski palców. Rozdzielmy się, cały dół się rozdzielmy.
Idziemy do góry.
No. Ej, odcisk palca widzę, chodź.
Gdzie?
Jest. O nie, to włącznik od maszyny.
Ej, ruszył się. Może coś napisał.
Czujnik, nie, a może. Czujnik ruchu. To jest. A, zamykałeś te drzwi?
Nic nie napisał.
No to idziemy po świecę. Idę po świecę. Już ją wziąłem. On chyba atakuje w ciemności, a jest... No, mamy światło. Sfotografuję go. Mamy zadania, że ekstra... No, zidentyfikować ducha i typ ducha.
Okej.
Idę.
Jakby co widzowie?
A jak coś, to go sfotografuję.
Leci.
Atakuje, atakuje, na dole jest, na dole jest, na dole jest. Do szafy, do szafy, do szafy, do szafy. Postawię kamerę.
Leć, leć.
Do szafy, do szafy, do szafy, do szafy. Do szafy! Do której ty poszłeś? Tu. Zamykaj.
Patrzcie, widzowie, on tam będzie szedł.
Jeżeli przyjdzie, to nas nie widział. Jest, idzie, idzie, idzie.
Aaaa!
Zabił cię?
Jak? Zabił mnie. Widzowie, zginęliśmy.
Ja żyję.
Jeśli się ktoś przestraszył, no to trudno.
Dobra, jeszcze poszukam palców. Nie, ja mam po mi mordę.
Ale nie przeklinaj.
Jakiś...
Nie przeklinaj.
O, ja idę. Idę sprawdzić jedną rzecz. Idę. Albo mam pomysł. Fotografuję go. Nie no, idę.
A gadałeś z nim?
Nie no, sfotografuję go jeszcze. Co?
Gadałeś z nim?
Hmm?
Gadałeś z nim?
Nie, nic nie ma. Nie gadał.
A Paranormal Motion to by był upyr chyba. MMFK? To nie, raczej nie.
Raczej tak, ale nie jestem pewien. Freezing temperaturę.
Było, minus 5.
No tak. To odciski palców byłyby i MFK piątka. To co mi gadasz z upyrem? Nie było orbów. Paranormal motion był. Paranormalny ruch. Czekam, aż tu przyjdzie, go sfotografuję.
Paranormal Motion był?
Hmm?
Zgasły wszystkie światła, to ja wiem, kto to jest pewnie. Wendigo? Jakbyśmy dali?
To ja zgasiłem, to ja zgasiłem.
Nie, Wendigo by gadał.
No tak.
A Spirit Box to już by gadał. Orbów nie było.
No tak.
I trzy palce. Idę szukać palców.
No to idź poszukać. Ty i tak nie żyjesz, więc tylko spektatujesz. A Paranormal Motion mógłby być? No sobie mógłby być. Ja bym zaznaczył upyra.
I'm here. I'm lost. Run.
Co?
U góry jest napisane I'm here. Idzie. Patrzcie, widzowie, jaki on jest straszny. I on nas jumpscarował. Ma duże ręce jak coś.
Gdzie on jest?
U góry, u góry, u góry.
Dobra, fotografuję go. Fotografuję go.
Widzicie? Umarł.
Jest. Odstraszyłem go krucyfiksem.
Widzicie, widzowie?
Zaznacz upyra.
Upyr?
Mhm.
Czemu upyr?
No bo, no na to wskazuje.
Ale MMF-ki nie było. Były dwie kropki tylko.
Ale mogły być EMF-ka, bo nie sprawdzaliśmy EMF-ki, a palców nie widzieliśmy.
A ja bym dał Afraid.
No to daję fright.
A nie, bo by to był... Orby by były.
No.
Mare.
To...
Mare.
Jak?
Mare.
Mare?
Tak.
No to teraz Insanity poziom.
Co? Zwariowałeś? Patrzcie, widzowie, tutaj możemy sobie spina zrobić.
Jakby...
Są też, oczywiście można sobie postacie wybierać, sklep jest, wszystko.
Tak, właśnie. Patrz, tu macie rankingi, settings, możecie sobie ustawić, upgrade'y,
Poza rundę.
możecie upgrade'ować rzeczy, które wam się przydadzą potem. Możecie vany dawać. Może tu macie sezony, możecie sobie odbierać
Zaprosiłem cię.
różne skiny. Macie też inwentory, macie właśnie te skiny. Super są wszystkie.
Zaprosiłem cię.
No i tak więcej. Gra się nazywa Specter 2. Więc zachęcamy. Taki darmowy...
Darmowa phasmofobia.
Tak, dla biedaków.
Mhm. Gramy. Poziom Insta niski. Nightclub teraz.
Ciekawe. Ej, ale jakby dać ten, miniaturkę jaką damy.
No.
Dobra, to ja biorę ten krucyfiks. Lecimy?
Tam w tle pies szczeka.
No jakby co, to jestem u babci i dlatego.
O. Idziemy.
Go. Teraz mamy jakiś taki jakby jakąś pizzerię z FNAFa.
Nightclub.
Aha.
Ja idę do kibli, a to możesz iść w lewo. Atakuję, serio?
Widzę, długie ręce ma. Patrzcie, widzowie, jak on chodzi.
Szybko!
Skryjcie się w kiblach.
To jest takie schronienie, że w kiblach siedzisz i może się nie złapać, a czasami się złapie, więc... Dobra. Czekamy, aż przestanie atakować.
Jakby co, to jest ostatnia runda do...
Dobra, chodź. Odciski palców.
Paranormal Motion i Paranormal Motion.
Palców. Gdzie?
No latały Tak.
Rzucał? Paranormalny ruch. Pod J możesz zaznaczyć.
Tak jest. Tu mi piszczy, tu mi piszczy.
No.
Dominik, tu mi piszczy na środku.
No, jeden stopień.
Dobra, gadam z duchem.
Ja dam wykrywacz, no, ruchu. Idziemy po inne rzeczy.
To idź po inne, ja sobie poradzę.
Mhm. Rzucał szklankami. Dobra, poradź se.
Nie gada.
No, to jeszcze pogadaj z nim trochę.
Pójdę z tobą, bo się boję. Jak się też boicie, widzowie, to zostawcie lajka.
Właśnie.
Bo gra jest serio mocna.
Jak na Robloxa.
No właśnie.
Bierz kole.
Sigma, Sigma. On the wall. Nie mogę. A ja nie chcę coli. Chodź, idziemy.
Dobra, co odnawiam sanity.
Sigma, Sigma. On the wall. Chowaj, chowaj. Nie!
Nie ma.
To gaz. Nie mogę się zbliżyć.
Kryję ci w jakimś słabym miejscu.
Ja MMF-kę sprawdzę. Jego.
Sprawdzam Ghost Orbs. Nie ma.
Sigma, Sigma. On the wall.
Widzisz go gdzieś?
Nie.
Już.
Przetrwałeś, masz szczęście.
Chodź tam do jego pokoju.
Coś tam mam aparat, żeby go sfotografować. No serio? Krucyfiks użyj. Ja go sfotografuję, poczekaj.
Chodź, unikamy go. Chodź, uciekaj od niego.
Ale to nie da rady! Krucyfiks!
No a...
No i mam. A gdzie masz książkę? Biblię.
Mam już. Ale kurde, nie sprawdziłem.
No.
Nie sprawdziłem NMF-ki. NMF, FM. Jaka tam temperatura była?
Minus. Nie, ile?
3. Chodź bliżej, chodź bliżej kibli.
No to... No fuck!
Do kibla.
To omijam go. Albo chodź.
Gdzie on jest?
Zabij mnie! Zabił mnie. Za tobą był.
O! Nie zdążę.
Uciekaj. Zdążysz.
Dobra, będziemy zgadywać.
Umrzesz, to wtedy już nie żyjemy.
Nie, bo w kiblu jestem.
Przy kiblu stoi.
No wiem. MMF-kę sprawdzę. O Jezu, ale mnie wystraszyłeś. Kto się przestraszył, daje suba. Nie zmuszam.
Dobra, trzeba zgadywać. Idź do busa. I zgadujemy. Przed zakończeniem grę bardzo polecamy. Jest bardzo dobra jak na Roblox.
Yes, sir.
No i za chwilę się pożegnamy.
Yes, sir.
Tylko je.
Downem.
A kogo dajemy?
Czekaj.
Donem?
A może dawaj Yokaja.
Donem. Ale nie, on jest często. To w sumie dobra, Jokaj.
Ale kto by był? Kto by był?
Nie no, ja daję dołem.
Ghost Orbs? Orbów nie było. Może Preta?
Weź. Jokaj nie, Preta albo dołem.
Preta dawaj.
Preta, Preta.
Let's go. Lecimy, lecimy.
No,
Lecimy, widzowie. Oby nam się udało w tym. Może przejdziemy Insane, widzowie.
może.
O! O, jakata?
O, takata.
Dobra, o takata, widzowie.